Cześć, tutaj Michał z kanału Roślinny Hawek. Witam Was serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jestem w Krakowie. Przyjechałem tutaj na półmaraton Marzanny. To był pierwszy półmaraton, który miałem przebiec oficjalnie, ale się przesunął ze względów pandemicznych. No i przesunął się na sierpień, więc biegnę go teraz i w sumie nadal będzie to pierwszy oficjalny półmaraton płaski, jaki pobiegnę, bo do tej pory biegłem tylko górskie w sumie. Więc zobaczymy, jak pójdzie. Nie mam w sumie jakichś wielkich oczekiwań, bo to też jest w sumie tylko przystanek przed maratonem, który za miesiąc. No ale zobaczymy. Cała ekipa Kindheadsów jest na miejscu, więc się przy okazji spotkamy i będzie chyba spoko. A mam w ogóle tutaj koleżankę. Dzień dobry. No, nie będzie ze mną biec, ale jest. Idziemy na start, będziemy zaraz biec. Będzie Dawid biegnie pierwszy raz.
Będzie ekstra, nie mogę się doczekać. Trochę się cykam, ale myślę, że będzie ok.
Ja też mam nadzieję, że będzie ok. <laughs> Mam nadzieję, że się nie połamię, bo za miesiąc maraton. Ta.
Takie trzy bardziej niż cztery.
Dobrze.
Hey, sexy face.
Milion dolarów.
No, tempo rozgrzewkowe. Zdecydowanie.
Tempo startowe.
Rozgrzeweczka.
No jest coś.
Tempo rozgrzewkowe maratońskie. Ciekawy jestem, jak w tych warunkach świetlnych. Mam filmik GoProwy tak
Poruszamy się głosie kluczego i rowerem, ale tak naprawdę. Poważnie panowie.
My idziemy na balony dalej.
Bardzo policjanci Straż Miejska, policjanci to jest od tego, że super chłopcy a Straż Miejska, jak im się powie, żeby dawali mandaty, to tak łoją, że tylko tak. I pani schowa ten rower.
My idziemy dalej.
Dobrze, ja będę tam.
Także Maciek, powodzenia.
Powodzenia. W waszej okolicy. Będziemy się łapać.
Zobaczymy, czy tak będzie pokazywał po biegu. <laughs> Idźcie tu, idźcie, idźcie, idźcie już, spóźniliście się. No, nie. Zdjęcie se zrobicie w dobrej formie, jak tu będziecie.
Jesteśmy już, stoimy, będziemy zaraz ruszać. Także no.
Moi drodzy, jak widzicie baloniki, jak
Na piątym się widzimy. Nic nie widać. <laughs> 5 km, 5 burz w sumie za nami. Biegniemy stabilnym tempem 5:30 i mniej. Jak utrzymamy i przyspieszymy w drugiej połowie, będzie Gucci.
Gucci Bang.
Zobaczymy. Na razie jestem oblany cały wodą, więc optymalnie. Jest za nami ile? 13,5 kilometra. Zaliczyliśmy dwa pit stopy. Jednak Crohn się trochę przypomniał. A może trochę bardziej się przypomniał wpieprzanie wege kebaba. 3 godziny przed startem. 4. Także nie polecam takich zabiegów. Ale dobrze, że zdarzyło się to teraz, a nie na maratonie. <laughs> Więc rekordu życiowego raczej nie będzie, chociaż może. Styl nie jest jakiś wybitny. We'll see. 2 kilometry z hakiem do końca.
Bardzo długie 2 kilometry.
Bardzo długie 2 kilometry, ale tylko 2 kilometry. Biorąc pod uwagę nasze przygody po drodze, nie jest najgorzej. Na pewno teraz biegniemy szybciej niż pierwszą połowę. <laughs> Więc i lżej zdecydowanie.
I lżej.
Więc jest progres. Następnym razem bez tych przerw i będzie gites. Dobra przeprawa. <laughs> Skończyli. Co prawda.
Momentami to się zastanawiam, czy te kobiety się do mnie uśmiechają, czy
Kurde, w sumie to chyba nawet nie najgorzej, co? Żyjesz?
No, żyję, żyję, żyję. Żyję.
Tak, jak się czujesz po pierwszym półmaratonie swoim?
Dobrze, trochę mi zimno. Trochę, że tak powiem, jestem obsrany. Ale było super.
O, następny lecimy bez pit stopu.
Aha.
O, dzięki. Ale piękne nagrania, no ciemno, nic mnie nie widać w ogóle. Jest dobrze. 1,58 minut z sekundami. Licząc pit stopy, to naprawdę bardzo spoko. A druga połowa poszła szybko. Było git. Ach, co to był za bieg. <laughs> Nie wiem nawet, jak go dobrze opisać. Mogę go podsumować tak naprawdę jednym krótkim zdaniem. Złe decyzje żywieniowe. <laughs> Jedna rzecz, której na pewno się nauczyłem na tym półmaratonie, to to, że jeżeli maraton jest wieczorny, to trzeba trochę sensowniej w ciągu dnia jeść, bo ja tak naprawdę jadłem dzisiaj dużo różnych rzeczy, niekoniecznie mądrze. Niekoniecznie to był mądry carb loading, <laughs> tylko bardziej jakieś wrzucanie w siebie wszystkiego. Co oczywiście poskutkowało tym, że na trasie pojawiły się problemy gdzieś tam jakieś jelitowe, a w moim przypadku, jeszcze z tym Crohnem, którego mam, no to Taki sposób jedzenia, jaki dzisiaj tutaj sobie zaprezentowałem sam, to było po prostu proszenie się o kłopoty. No i tak, no. Było trzeba zrobić parę pit stopów na drodze. Biegliśmy z Dawidem z Kindheadsów razem od początku i razem ten bieg skończyliśmy. No i co? Skończyliśmy bieg w sumie z takim oficjalnym czasem 2:08 coś, czyli no jest to dużo słabszy czas niż ja zazwyczaj nawet na moich spokojnych wybieganiach mam na półmaraton. Na pewno jest to bieg, który dużo mnie nauczył, ze względu właśnie na te decyzje moje gdzieś tam jakieś żywieniowe. I bardzo się cieszę, że to się wydarzyło teraz, a nie na przykład za miesiąc na maratonie. I na pewno na maraton już będę mądrzejszy o te doświadczenia właśnie z tego półmaratonu. I myślę, że będę lepiej w stanie przygotować się żywieniowo, dietetycznie do tego biegu. Generalnie po tej przerwie, którą gdzieś tam musieliśmy sobie po drodze zrobić, to ta druga połowa dystansu poszła nam już naprawdę spoko i biegło nam się lekko. I tak naprawdę gdyby od początku Michał czuł się tak lekko, to ten czas na pewno byłby o wiele lepszy. Myślę, że nawet mógłbym się pokusić gdzieś o jakieś okolice 1:50, co byłoby prawie 10-minutowym, 10 minut lepszym wynikiem od tego, jaki jest mój obecny rekord na 21 km. No ale będę musiał poczekać po prostu do następnego półmaratonu z takim wynikiem. No i co? No jakby świat się nie kończy na tym jednym konkretnym półmaratonie, no nie? Będą kolejne. A tak jak mówię, lepiej być przygotowanym dobrze na maraton i tam dobrze wypaść, tam nie mieć takich niespodzianek, więc w sumie się cieszę, że to się wydarzyło teraz. No i zobaczymy, jak będzie za miesiąc. Zobaczymy, jak będzie za miesiąc. A atmosfera na samym biegu była fantastyczna, jakby no pierwszy taki duży bieg po pandemicznych, powiedzmy, czasach. No biegłem co prawda w Dolnośląskim Festiwalu Biegów Górskich, gdzie było nas tam na starcie 900 osób. Tutaj było chyba około 3000 i było to widać. Kraków też nocą bardzo sympatycznie wygląda. No, jak widzieliście pewnie na tych nagraniach, nie widzieliście za dużo, bo było ciemno. To bardzo fajnie się biegło, pogoda też dopisała, bo było tak około 18 stopni, całkiem fajny, przyjemny wiaterek, ciemność, więc idealne warunki do biegania. Generalnie było naprawdę, naprawdę w porządku, poza <laughs> tymi fuck-upami naszymi. Ale tak jak mówię, to były nasze fuck-upy, które <laughs> zdecydowanie były naszą winą. To nie jest, nie będę szukał tutaj winnych nigdzie indziej, bo to po prostu była wina nasza. To my źle sobie zjedliśmy, my nie przygotowaliśmy się dobrze do tego wieczornego biegu. No po prostu gdyby ten bieg był rano, to pewnie historia wyglądała zupełnie inaczej, po prostu. Tyle, moi drodzy. Tak wyglądał półmaraton Marzanny w naszym wykonaniu, w wykonaniu Kindheadów. Generalnie w Kindheadsach na całą naszą drużynę To chyba wszyscy pobili swoje rekordy życiowe, łącznie z Dawidem, dla którego to był właśnie pierwszy półmaraton, więc super. Ja się bardzo cieszę, że mogłem wziąć udział w jego pierwszym półmaratonie. No a ja swój rekordzik pobiję gdzieś za jakiś czas. <laughs> Nie pali mi się. Nie pali mi się. Ważne jest teraz, cel jest jeden, przebiec maraton. I na tym się teraz będę skupiał. Tyle, moi drodzy. Takie moje wrażenia po półmaratonie Marzanny. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!